Cześć wszystkim. E, jak wam powiem, gdzie jestem, to <laughs> będziecie zdziwieni. Słuchajcie, jestem w Portugalii. Wiercimy tutaj studnię. Niestety jest ciężko. Jesteśmy na siedmiu metrach e, głębokości. Mamy takie coś. Jest to z gliną, taki piasek, kamyczki. E, początkowo pokazało się trochę wody, ale to była taka bardziej woda deszczowa, która się tam nazbierała. I mamy tutaj właśnie tą starą kamienną rzymską studnię. E, to jeszcze zostało po okupacji Rzymian, więc <laughs> może mieć nawet powyżej półtora tysiąca lat, a my w tym grzebiemy. Także <laughs> gruba akcja. Słuchajcie, będzie odcinek na YouTube, także koniecznie subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Będzie to w formie ciekawostki. Także trzymajcie.